Dookoła palą szajs i co? I łapią schizy. A my? My łapiemy tylko powiew świeżej bryzy. W prawej dłoni jointa mam, jak tu prawie chyba wszyscy. My lubimy palić tylko dobre dżisy. Dobre dżisy, hazy cisy, zakazane zioła, nielegalne przepisy. Smaż kanabisy, patrz, patrz na ulicy, co w spokoju dać rincy, to wiedzą zawodnicy. Jebać sypkie iskry, co nie palą nawet zrówki się. Smażymy dobry towar i nie pytaj kurwa gdzie. To Kasper Fono skali, rap gandzia mafia pali. Holandia dla ziomali, znasz ten smak, za zajarali. Wjeżdża natural high, te tłuste szyty paździaru daj, poczuł ten stan. Mikrofonu man lubi Jamaica skan, Diesel amnezja, snowball fan. Lemon i White Widow, daj star, A K czterdzieści siedem jest hard, Orange, Pepsi, Power Plant. Więcej dymu kurwa mać, więcej dymu kurwa mać, więcej dymu kurwa mać, więcej dymu kurwa mać.
Czujesz to? Mocno kopie, najlepsze bity w Europie. Nie do podjebania są tu chłopcze. Bogu dziękujemy, że mieszkamy w Polsce. Chcę to mamy, dalej gramy. Gandzia mafia się trzymamy. Choć sztywnego nieraz wynosili, w tej ekipie cię nie zostawimy. Zajebany, tak se śpiewam, z dobrym dżisem sobie biegam. Choć prawkami nie oddali, na przekór płyniemy na fali. Żaden z nas sypy nie pali. Bandę mam tutaj ziomali, ba bandę mam co dużo pali. Seba, Kasper, Filip, Kali. Chcesz to ej, czysty klej, skumbi bułka jest okej. Odpal ten, fonos jest, po dziarach tu poznasz mnie, mnie. To sama prawda, pierdol dopalacze wariat. Tylko starczy palić naturalnie, słuchaj mafia, będzie fajnie.
Dobre dżisy, w nich T H C nie piach. Przekopany sukinsyn ma zakaz wjazdu na blat. Wodorosty psują głowę, jak chłam zalewa kraj. Tylko czysta Maria, tylko dobre dżisy i haj. Dobre dżisy, tylko dobre dżisy. Naturalny haj, tylko dobre dżisy. Dobre dżisy, tylko dobre dżisy. My palimy ziomuś, tylko dobre dżisy.
Niczym wielki smok pochłaniamy tony zielska. Dziś ten powolny krok sprawia, że ciężko nam przestać. Płoną dobre dżisy, bo to dżungla jest miejska. Na farmazon i podróby nie wystarcza tu już miejsca. Powieka waży tonę, dziś morze jest wzburzone. Dżis leci w moją stronę, liście są już odpalone i zadowolone pyski. Choć efekt lotu niski, ten skum nie jest dla wszystkich, a wszystkim sercu bliski. Jednego kopię dobrze, a drugi dopala gwizdki. Jeśli jesteś z nami, dziś na palcach masz odciski. Bierz to i pal, gandzia wróży dzisiaj haj. Pomoże pali z nami i pali z nami ten kraj.
To naturalna kana pożądana przez wszystkich. Tak. Masz przebłyski, wyrzucaj gwizdki, brat. Dawaj więcej rap, czuję serce w podzięce, więcej w życiu chcę mu dać. Pędzę przed siebie na niebie, wyznaczam cele. To nie życia, Mount Everest, do zdobycia wiele, dawaj ze mną, niech rap zrobi dziś tu ciężki rozpierdol. Czujesz kanabis, dobry cheese płonie, pięć moment, pełen orient to nie koniec. Zacieram dłonie, przebieram zasoby, by poczuć dotyk. Smak ogromnej mocy, za dnia i w nocy ma wpływ kojący. Złych emocji nadmiar gasi antybiotyk. Wysokie loty zwiastują kłopoty, jeśli jesteś nielotem, to nie złap zamoty.
Dobre dżisy, w nich T H C nie piach, przekopany.
Kurwa no nie! Nie! Kurwa! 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 Kurwa no nie! Nie! Kurwa!